Podkopałem bardziej. No, przedmiot nie jest zbyt długi. Ale kurde no. Ty, ludzie. Ludzie, to wygląda na... Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, która jest godzina? Godzina dziesiąta dwadzieścia. Ale ja mam krzywe te okulary. Usnąłem raz. Usnąłem raz chyba na nich i mi się pokrzywiły. I to wkurza. A, teraz będziecie zwracać na to uwagę pewnie, tak jak i ja, coraz bardziej. E, no, jest godzina dziesiąta dwadzieścia. E, już pospałem, jeszcze muszę tutaj tylko ogarnąć i tak dalej, bo się szybko zerwałem. O, bo za długo poleżałem. No, posiedzieliśmy dość długo z saperem i z Kubą. E, no i pokażę wam miejscówę, e, w której spałem. Dokładnie w tym miejscu, że spał. E, no i to jest działeczka prywatna sapera. I coś mi się wydaje, że trzeba będzie o taki pomyśleć. Fajnie. To jest kilka, kilkaset metrów od sapera. I no, coś takiego, żeby mieć, żeby się zatrzymywać busiakiem. Pomyślimy. Z zasięgiem tu nie ma źle, ale zaraz będę sprawdzał. W Polsce się dzisiaj troszeczkę o... Mm. Teraz tylko miętę czuć prawie. Ale dalej jest kwaśne. No, trudno, żeby nie było. Ale bardzo dobre. Także przynajmniej wiem, jak sobie wodę robić dobrą. Darmową! Bo to odcinek wcześniej tam konstruowałem. No i co? Dzisiaj jest trochę zimniej, ale dzisiaj będą... Dzisiaj chyba będą poszukiwania. Także szykujemy się. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. O kurde! Panie! Tak aż? No to kurde, super miejsce. <laughs> Poogarniałem sobie lekko syf. Przygotowałem wszystko, pozmieniałem sondę. Buty. Nie mam długich spodni, które by nam nie pasowały. Te co mam, to tyle jeszcze, kurde. I tak wi, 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 wi. Jednak schudłem. I no będę musiał jechać kupić jakieś. No ale tak to jestem gotowy. Czekam na sapera. Jeszcze zanim saper przyjedzie, to sobie zrobię, ale tym razem z połowy cytryny. To już nie ma to tamto. I miętę narwę sobie jak przyjadę. Nic się nie stanie, jak dorzucę później. A na razie będę tamto pił, nie?
No i zaczęło padać, nieładnie padać zaczęło. Kaliber czterdzieści cztery, my panie rycerzy. No to co? Palimy Dziadosława. Dziadosław, dzisiaj za pierwszym razem wyłączamy klimę, luz i blues. A! Jedziemy do sapera. Jestem już u saperza. Hej, kontrola ogumienia. Dobra, ma dobre. Bezpiecznie jeździ. Czekamy na sapera i jedziemy. Zanim saper się przyszykuje, to ja mu pozamiatam. I od razu przetestuję mój nowy nabytek. Znaczy nie taki nowy, tylko nieużywany nigdy. Mam już takie dwie. I nawet nie wiedziałem, że tak fajnie się da tym nagrywać. Pach, pach. Dzień dobry.
Przy yerbie.
Teraz pauza.
O skarbach.
Saper, gdzie jedziemy?
O skarbach.
Nara. Obczajcie, jak tu jest ładnie. No, super poszukiwania się zapowiadają.
Przy yerbie. O skarbach.
O, co będziemy robić? O skarbach!
Odyn.
Co?
Ja chcę znaleźć skarba. A ty masz dziurę w telefonie.
Ja też. No, ale ta dziura cię nagrywa.
Nie jest brzoza.
To nie jest brzoza, to jest Bóg. Panie Bogu, Bogu! Idziemy szukać. E, jesteśmy oczywiście na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej koło Janowa. E, I saper wypatrzał na lidarze coś, co przypomina mu strażnicę rycerską. I sprawdzamy, czy coś, co tutaj znajdziemy, będzie pieczętowało, że to jest strażnica rycerska. Ja mam coś takiego. Kawałek fest starego ołowiu. To nie płaska powierzchnia na Tamizie. O! Się człowiek namacha, nawchodzi. Żelazo. Strasznie wieje. Ale tu jest taka skałka. I tutaj, znaczy skałka, taki spad dość mocny. I tutaj wymywa woda. Może jakieś monetki średniowieczne będą. Mamy jakiś lekki sygnalik, ale raczej folia aluminiowa.
Ja, folia. Tam jest Artur, weszliśmy na tą górkę. I słuchajcie, mam tu jakąś... No właśnie, z jakiegoś golfu chyba. Takiego gryfa. Białogard. Białogard, dobrze mówię, no. A? Co to, z kolczyka jakiegoś? Wpinka. Tam u góry musiał być jakiś jaszcząb i tutaj mu wyleciało dokładnie z tej dziury to, co wcześniej jadł. I to jest K R obrączka osiemdziesiąt P L. Gołębio. Jak nic, miejsce strasznie magiczne. E, musiało się tu coś dziać. Na pewno to byli ludzie wieki temu. Coś tutaj... Coś tutaj robili, tylko co? Może papieżaki?
Halo, halo, Odynie! Tak wieje, że nic nie słyszę.
Ja też tak samo mam. Saper robi komin. <laughs> Jeszcze raz. Ale chcę wam coś pokazać. Saper też mi coś chce pokazać, ale zobaczcie. E, po muszelkach.
Odyn!
Co się dzieje się?
To jest na spostrzegawczość.
Test na sposób.
Pooglądaj skały, ciekawe czy to znajdziesz. Zobacz, co zauważyłem.
No to dajcie mi chwilę. Saper ma już jedno odkrycie w skale za sobą. E, na Wilczym Szańcu. Ale zobaczcie tutaj. Weź im to narysuj paluchem.
Tu są jakieś kropy. Tu jest herb. Widzisz.
Korona, a tu jest tarcza, godło, nie?
I teraz zobacz sobie, e, ja coś, ja coś słyszałem takiego, że gdzieś tu na skałach jest jakiś fajny znak.
Ja wam...
Natomiast nie wiedziałem, że to jest to i podejrzewam, że o, to, o, to, o tym mówili.
O tym mówili, no.
Bo na skałach jest dużo ciekawych, fajnych rzeczy powybijanych, tylko trzeba się mocno przyjrzeć. Tam na dole są jakieś napisy, ale to tak słabo widać, trzeba się tak przyjrzeć.
No. Ale ten dół robi robotę, ten dół. Ja ten dół zauważyłem, tylko że tak jakby... No nie, nie, w ogóle by nie byłem, wiesz... Nie miałem czegoś takiego w głowie. Tam w ogóle wygląda, jakby jakiś kot odbijał łapy, nie? <laughs> Gazela freestyle łazi tam. A ja tu miałem fajny żelazny sygnał i kurde śrubka, a myślałem, że będzie grot, ale nie ma. Nie ma i nie będzie! Będzie!
Kulko.
Kulka!
Chciałeś mi za monetą?
Kulka! Ale piękny! Ale nie zrywam go, bo ja go jeść nie będę. Po środku niczego duży sygnał. Żelazny. Pewnie jakaś puszka. Znając życie.
To co to, co to? Mamy. Mamy odłamek bomby. Tutaj jest jeden szczyt. Tam jest drugi szczyt. A tu prawdopodobnie była droga. I tu mam sygnał, raczej miałem sygnał. I taki brąz mi się pokazał. Ale ten brąz to niestety, niestety jest kawałek pierścienia wiodącego. Mam chyba kawałek noża. Chyba że to odłamek. Jest bardzo głęboko. No. Bardziej z tamtej, nie? Tam. Fajny piasek faktycznie.
Bardzo fajnie się kopie w piachach. Ja to bardzo lubię takie głębokie sygnały. Jeszcze najlepiej jakby były, wiesz, pół metra głębiej.
No bo to jeszcze orka tutaj mogła być choć. Leśna, nie?
No, dotknij pointerem.
Dotknij pontem!
Poczekaj.
Blisko. Jest! Jest rdza! Jest rdza!
Taka mała plamka.
I idzie w tamtą stronę. Chyba odłamek albo jaka bomba. Uuuu!
Wow. <laughs> Czekaj. No ja już wiem, co to jest.
Odłamek.
Nie.
A co?
Patrz teraz. Odłamek.
<laughs> Mam na głębokości, ee, nie wiem ile to jest, z jakieś piętnaście, piętnaście razy dwa i pół, yy, płaski, ostry przedmiot i długi na to wychodzi. Tutaj wystaje. Wygląda może jak kawał jakiegoś odłamka albo bagnetu. Muszę obkopać dotąd, bo to jest za głęboko, żeby tak podjąć. Podkopałem bardziej. No, przedmiot nie jest zbyt długi. Ale kurde no! Ty, ludzie! Ludzie! To wygląda na odłamek od bomby. No, niestety.
Tu tego.
Dogoniłem sapera i saper mówi, że teraz mam się dzielić, tak? Ale w saperstwie co byś powiedział?
No jak się złom zbierało, to idź stąd.
To jest co? <laughs> Ale takie piękne miedziane, wiecie, mosiężne. I trochę saper już znalazł różne kształty. To jeszcze nie koniec poszukiwań, ale zmieniałem miejscówę. Podjechaliśmy teraz do knajpy i będziemy rybkę jedli. <laughs> Smacznego. Zjedliśmy rybę i teraz się zatrzymaliśmy i idę napełnić butlę wodą, bo tu jest źródełko. Kaj ono wybija. Tutaj. Tam. Ale kryształ, a jaka zimna!
Butle napełnione i jadymy. No, saper zaczął mówić, a ja w połowie zacząłem kręcić. Podjechaliśmy jeszcze na siedemdziesiąty czwarty i jest końcówka dnia i saper powiedział, że czy opłaca się, czy warto przyjechać na jakie pół godzinki, godzinkę, dwie, cztery?
Czy warto? Nie, czy, nie, czy warto przyjechać i kopać, jak się dzień kończy? Zobaczymy.
<laughs> No dobra, i no to idziemy. Potężna dziura i z potężnej głębokości łuseczka, trzydziesty piąty rok. trzydziesty piąty, także druga W S. No, sześćdziesiąt siedem, to jest chyba procent miesiącu, tak? To jakoś tak było? Całkowicie po ciemku trafiłem guzika. I to jest wrześniowy guzik z koroną. Duży. Przyprowadziłem sapera w miejsce, gdzie znalazłem guzika i zobaczcie.
Guzikownia.
Du- dobry duszek mu.
Na, naprowadził.
<laughs> Ja, dobry duszek był i go naprowadził.
Odyn przyjechał ze szczęściem.
I jeszcze jeden. Kajś ma być. Jestem już w busie. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Przyjechaliśmy. No i trzeba się ogarniać. Ja, ja pożegnaję się z saperem. Strasznie mi się z tym śpiący w ogóle, ale jest okropnie zimno. jedenaście stopni mam w busie tylko. Tutaj będzie widać za chwilę. Jak będę do was gadał, to możecie zwrócić uwagę. E, taki dzień. Taki dzień. Muszę podładować akumulator, bo, bo mi Webasto pewnie siądzie w połowie dnia, w połowie nocy, a nie chciałbym się obudzić i się telepać z tego zimna. O, widać teraz jedenaście stopni Celsjusza. Także taki dzień. Tyle z mojej strony. Eee, przepraszam, trzymajcie się. Cześć.